Cześć, jestem Monika i chodzę do, dru- do drugiej klasy gimnazjum. I jak wszyscy wiedzą, teraz weszła, ta, weszła taka ustawa, że każdy gimnaz- drugogimnazjalista musi zrobić projekt edukacyjny. I ja się dobrałam z dwoma koleżankami z klasy, zrobi, które chodzą ze mną na kółko fotograficzne, zro- zrobić taki projekt z wosu. I właśnie też wybrałyśmy nauczyciela, który będzie nami kierował, doradzał nami, doradzał nam i co mamy robić, będzie nam mówił. Więc spotkałyśmy się z nim pierwszy raz i wtedy powiedział, żebyśmy zrobiły zdjęcia pomnika Lectio Veritim, takiej, takiego pierwszego etapu tej takiej, takiej wycieczki, którą my później zrobimy. Więc dziewczyny w ogóle później nie kontaktowały się ze mną, nie, nie pytały się, kiedy byśmy się mogły spotkać, więc tylko ja w końcu do nich zadzwoniłam, za es em esowałam i w końcu żaden termin nie pasował, bo raz zakupy, to babcia, to jeszcze coś innego i w końcu ja sama musiałam pójść zrobić te zdjęcia i tylko dzięki mnie zaliczyłyśmy ten pierwszy etap projektu. I później, jak pokazałyśmy potem tą prezentację, powiedział, żebyśmy ją dokończyły. Więc, yy, chciał, więc teraz ja postanowiłam milczeć, nie odzywać się, zobaczyć, czy one coś zrobią. Jak widać, nic nie mówiły do mnie, kiedy znowu, kiedy, kiedy możemy się spotkać, żeby to dokończyć, kiedy by ci pasowało, kiedy, kiedy coś tam, kiedy coś tam, ale nic, więc teraz stanęłam przed wyborem. Albo to olać i nic nie robić, albo to zrobić, nie stracić zaufania nauczyciela. Więc yy, i wiecie, co wybrałam?